To jest moje nowe konto, na którym postaram się zdobyć jak najwięcej kasy i jak najwięcej licencji. Na razie zaczynamy od zera, więc musimy samouczek zrobić. No, samouczek. Dobra. Fajne jest to, że można za trzy tysiące kury kupić. O. I to jest właśnie fajne, że nie muszę sobie samemu kupować. My już to ogarniamy, ale to... O. Dobra. Jedziemy pierwsze, pierwsze rzeczy sprzedać. Dobra. Jedziemy sprzedać pierwsze rzeczy. Jedziemy sprzedać, jedziemy sprzedać. Ile zarobimy? Nie opłaca się nic. Tylko sprzedać to. Nie opłaca się nic, tylko sprzedać to. A, jeszcze... Yy, sześć. Dobra. Traktor bierzemy. Y, y. E, o. Siejemy. I jedziemy. Całe pole musimy zasiać. Więc to trochę zajmie, ale nie tak dużo to nie zajmie. No teraz jak mam już te ogromny, trak- ogromny traktor i te inne, to w porównaniu do tego co teraz i tak wyglądały każde początki. Moje nie, bo ja jak zaczynałem z Farming and Friends, to nie było tych kurników i drugiego pola, tylko był garaż. A jak zaczynałem to, co mam już ten ogromny traktor i tą ogromną farmę, czemu to tak zacina? Mam pytanie. Ile się jeździ? No. I już idzie. Już lepiej. Widzimy, że za pięć minut jakiś update będzie.
Tips. Nie umiem angielskiemu. Nie umiem. Wiem, że pięć minut. Update jakiś. A to update ciekawe jaki. Świąteczny. Gdzie się dostaje y, milion y, na święta. O. To bym od razu mógł y, tego. Jak to się nazywa? Kupić lepsze rzeczy. Jakbym miał milion, to bym sobie wszystko kupił. A nie. I na pick-upa wysypujemy na pick-upa i oczywiście jedziemy sprzedać, bo nic bardziej mylnego. Jedziemy sprzedać. Ty, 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 ty. Ktoś mnie zablokował, widzę. A to co mnie potrzebuje? Do kogoś wjeżdżać. Możesz kupić nasiona z farmką. Hop. To ja poproszę te najdroższe. No. No, te najdroższe są najlepsze. Oj, mamy zero pieniędzy. To widać. Jedziemy do nas. Hop, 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 hop. Uuu, akurat kukurydza się opłaca. Tylko w to nie wiedźmy, bo teleportuje nas w na naszą farmę. Nie słuchajcie tego tam w tle, obiad się szykuje, ale nieważne. Jakby coś było, to nieważne. Ważne jest to, co my tu robimy. Oj. I siejemy. I bum, i pum, i bum. Byle jak to posiejemy. Byle było i byle szybko.
Ja chcę marchewki sobie kupić. Marchewki się najbardziej opłacają. Z ziemniaków. To właśnie na marchewkach zarobię milion. I to się opłaca. A nie. Kiedy ten samouczek ukończymy? Bo ja bym chciał już robić coś po swojemu. Dobra. Kombinę. Ehehe. Kombajn. Bie... Po co ja to wziąłem? Kombajn bierzemy. Kombajn. Chickens. Kips, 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 kips. Dobra. Jedzie. Mogliśmy sobie pole kupić za pięćset. Ale to po co nam drugie pole? No też mogę u kogoś. Pracuje? Piszę nie, bo jestem początkującym, a napisałem nie. Jestem początkującym. Dobra. Dobra. Kosimy. Ostatni pasek został nam. Am, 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 am. Dużo powinniśmy za to zarobić. Mi się tak wydaje. A pożyczysz mi jeden, jeden, oj, tys? Oj, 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 oj. A wie, oj, a wie, jak dać upra- uprawnienie? Kurde, to, to ci jest takie trochę. Twoje pola, wyglą- Twoje pola wyglądają szursko. Pługuj i uprawiaj pola przed sadzeniem, aby zapewnić dobre zbiory. No okej, okej. Ja kupiłem drugie pole i dostałem jedną paletę tego. M M M kukurydzy.
Dobra. Nie, no dobra się skończyło, teraz będzie trzeba orać za każdym razem. Co takie lagi są? Serwer ktoś przeciąża, może ten przede mną. Nie, no nie wiem. Co tak laguje nagle? Nie, po co ja tu wjechałem? Dobra, na razie. Hop, hop, papa. Dobra. I dwójka i trójka, jedziemy! A jak, jak ja dawno nie zaczynałem od zera. Dawno nie zaczynałem od zera. Nie no, co to takie lagi są? No patrzcie, niby kultywatoruję, a tu paski nadal zostają. Może ja mam internet słaby? Tak, mam internet słaby. Ja. Ja. No dobra, przeżyję, obejdzie się jakoś. Pyr, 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 pum. O, naprawdę opanowałeś to. Rozbuduj swoją farmę, gdybę. Dobra, jedziemy. Kombajn weźmiemy i już nie mamy sam... Nie mamy samouczka. Nie mamy samouczka. Ja chcę to. To mogę. Nie, nie mogę. Muszę to. No i ja. Jest pewien... Wszystkie przyjrzeć. To ja chcę to. Ej, to będą te proste, bo ja jeszcze kurnika nie mam. A to muszę się pożyczyć. Yy, pożyczy... Kurde. Ale już nie mamy samouczka, więc... Więc jest gicik.
O, właśnie widzowie, miałem o tym mówić, że jak chcecie jakąś grę zobaczyć na moim kanale na Roblox, to piszcie w komentarzu, jaką chcecie. A taka się pojawi. Zobaczymy, co się tu wyczaruje. Podjeżdżamy! Sypiemy! I odjeżdżamy! I... A jakie my mamy doświadczenie? Gdzie to podskazuje? Bo ja nie wiem. Co ja robię ze swoim życiem? Nie można. Usuń farmę. Pamiętam, że kiedyś się włamałem na Miłosza konto i ja bym usunął Miłoszowi konto i jakbym się nie przyznawał. Nie, dobra, bo Miłosz to pewnie będzie oglądać. Nigdy bym ci, Miłosz, tego nie zrobił. Pamiętaj, że ja bym ci nigdy tego nie zrobił. Obiecuję ci. Mam nadzieję, że nie będziesz tego oglądać. A jak już musisz, to... Eee, to przewiń ten kawałek. A dobra. Uuu, jedzenko. Jedzenko, jedzonko, jedzenko, jedzonko. Jedzenko, jedzonko, jedzenko, dzenko, gong, gong, gong. Co zapiszę? Pozostało trzydzieści sekund. A, że zni- zniżka jest. No to niech się wejdzie. Zobaczymy, jak się zmieni ten, ten. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i nie ma. I teraz sześćset siedemdziesiąt pięć to kosztuje. No ja cię.
A, mo- a co mogę za tyle wybudować? No oczywiście, że nic. Bo w sumie... O, to jest to, o czym ja marzę. Kurczę, to jest na całą jedną działkę. Nie, no, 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 no nie da się. Może usunąć to? Za sześćset. No ja. Myślałem, że to za więcej można usunąć. A jedno pole i to? siedemset. To ja sobie całą farmę usuwam. Dobra, ja się wygłupiam. Idziemy na inny serwer. Już dołączamy. Farming and Friends. Dołączamy. I teraz. Pożyczy mi ktoś dziesięć tysięcy. Proszę, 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 proszę. Proszę. Dobra, bo teraz się już wygłupiamy. Jak ktoś nam odpisze, to już będzie szczęśliwy. Bo na razie to nikt nie odpisuje. Ale tu mają fajnie kurki, tylko że nie mam kurek. O nie. E, e. Nie. No ja. Subskrybuj kanał.
Dobra, my będziemy kończyć ten film. Powoli, to do zobaczenia. Cześć. Subskrybuj! A, nie umiem jeździć! Więc subskrybuj, bo zaraz się rozbiję! O, siema. Dobra, subskrybuj. Widzu. Subskrybuj, nie bądź tacy jak inni!